Please don't wish me a Merry Christmas. Please just skip to a Happy New Year. Please don't wish me a Merry Christmas, though I hope yours is filled with love and cheer.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Rocan Pol, a to jest gra Minecraft i kolejny odcinek z serii Stawiam klocki. Wyprowadziłem się już z tej jaskini. Nie mam tu nic. Znalazłem plac, na którym będzie mój dom. To już zboże mi rośnie. Mój domek będzie gdzieś tam. Robiłem sobie taki mały szałas na razie. Tutaj będę spał w nocy. No i będę budował dom. Co potrzebuję do budowy domu? Na początku może kamień. Tu gdzieś miałem kamień. Jest, wezmę trochę kamienia. To odłożymy na miejsce, to jest niepotrzebne. Przyda nam się drewno. Piasek niech zostanie. To jest niepotrzebne. Szkło nam się przyda. Jedzonko się przyda. Okej. No jak zrobić ten domek? Okej, coś wykombinujemy. Na pewno przyda się ciemne i jasne drewno. Jasnego drewna mamy trochę mało. Okej, to zrobimy z tego może. Tego mamy więcej. O, jest jasne drewno, super. I kamień. Też się przyda. Gdzieś słoneczko? Niedługo zajdzie, dobra. To robimy ten domek. Tu gdzieś będzie wejście. Tam widziałem gdzieś woda chyba jest. Okej, to tu będzie wejście. Gdzieś w tym miejscu. I wejście zrobimy może w sumie cały dom zrobimy bardziej z jasnego drewna. I gdzieś tam pomiędzy będą ciemne elementy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Okej, tu będą drzwi. Tu będą drzwi. Inaczej, zrobimy to nieco wyżej, dlatego że musiałbym sobie podłogę robić. Musiałbym podłogę... A, podłogę zrobimy z tego drewna może.
I dobra, tu będą schody. Tu będą schody. Okej. I podłoga. Tu będzie podłoga. I tu drzwi. Dobra. Aj. No. Okej, tu będą okna w tym miejscu. Na trzy kratki. Sufit będzie na czwartej kratce. Na tej wysokości będzie sufit. To wyrąbiemy. Tutaj musi być... Może się już schowam, bo za chwilę już się spawnują potwory. Poczekamy do rana. Okej. O, creeper. A, tu sobie zrobiłem kopalnię. I kopałem ostatnio. Pana tu nie chcemy. Pana też. Bum. Dobra. Okej. To wyrąbiemy. Tu będą szyby. Aha, dobra. Spróbujemy zrobić taki nowoczesny ala domek. Ala nowoczesny. Okej.
Może tak nie, może to zburzymy. Tego to nie będzie, trzeba to wyrąbać. Przedłużymy domek, będzie dłuższy w tą stronę. Podłoga. Jeszcze kawałek. Okej. Później będę się postarać o więcej szkła. A tu zrobimy na rogu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Taki ciemny element. 5, dobra. 5, 6. Damy na 6 kratek. Będzie na 6 kratek. Okej. Okej, jakoś to wygląda na razie. Tu będzie szkło do końca. Tu będzie szkło. I teraz tak, drzwi. Robimy drzwi. Drzwi z tej strony. Okej. Dalej podłogę. I też będzie szyba. O, mamy jeszcze, dobra, super. Super git. Okej, tyle na razie.
Tak na marginesie u mnie jest około godziny 12:45 w nocy. Tak, 12:45 w nocy. Także jestem trochę zaspany. Ale postanowiłem, że, bo dawno nie grałem, że zagram sobie i postaram się wybudować ten dom. Nie wiem, czy dzisiaj wybuduję go całego, czy nie. Ale będę się starał wybudować jak najwięcej i jak najwięcej wam pokazać z tej budowy. No. Okej. Teraz tak, ten słup będzie szedł tutaj i tu w dół. Lub tak, do góry i tam, w tamtą stronę. Też mógłby być. Albo tu by się już kończył. Do góry, a tu by był balkon w tym miejscu. O, i to jest nawet myśl sensowna. Tak zrobimy, tu trzeba wskoczyć do góry. Tak, tu będzie raz, tam jest tak, jedna kratka, tu jest druga, trzecia i na czwartej sufit. Ok. Na czwartej, nie, jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Na piątej będzie sufit. Ok. Tak, i tu będzie w tą stronę. I tam dalej będzie się ciągnęło. A tutaj, w tym miejscu będzie podłoga i balkon. I ta podłoga może być w sumie ciemna. Tu zakończenie będzie jasne, żeby z tej strony była biała ściana widać. Ok, tam będzie balkon ciemny. Tu cały sufit będzie jasny.
Okej. Dobra. Najpierw wypadałoby zrobić jakieś lampy. Okej. Lampy zrobimy takie, które już wcześniej wymyśliłem. Tylko gdzie tu się kończy balkon? A, siekierę trzeba jedną zrobić. I coś zjeść. Dobra, jeść mamy co? Tam jeszcze jest, mamy jedno mięcho. Dobra. Siekierka, mamy tu siekierkę? Nie mamy siekierki. To nam na razie nie będzie potrzebne. Z kamienia nie będziemy jednak robić. Świerkowe, ciemne, super. Trochę patyków by się przydało. Tam nie ma patyków? Nie ma. Trochę patyków. Tyle wystarczy. I zrobimy sobie ze dwie siekierki. Kurczę, za mało wziąłem tego bruku. Dobra. Teraz tak, balkon będzie się kończył. Tu będzie barierka. 1, 2, 3 na 3 kratki. Czyli w tym miejscu, w tym, można już robić dziury. Tutaj zrobimy lampy. Ale nie takie lampy, które są w Minecrafcie, tylko swoje własne. Swoje własne lampy. I one będą wyglądały mniej więcej w ten sposób. Te boczne miejsca tutaj, dół szyby będzie oświetlony. To mniej więcej będzie, zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Najlepiej to zresztą wygląda w nocy, bo w ciągu dnia tego światła nie widać. No, teraz będzie noc. Tu koło tego trzeba postawić pochodnie. Zrobimy tak. I to będzie oddawało światło tutaj. Dobra, znowu noc. Trzeba iść spać. Mogliby zrobić te dni trochę dłuższe w Minecrafcie. Dobra.
Tam będzie balkon. Okej. Mamy drabinkę jakąś. Mamy. Super. To mięso może już zjem. Okej. I tu będzie ciemna podłoga. Tu będzie ciemna podłoga. Tu będzie barierka ze szkła. Kurczę, nie mam stołu. Trzeba zrobić. Szyba. Ała! Dobra. I tu będą kolejne w tym miejscu może. O, tak. Kolejne lampy. Dobra. Tu będą kolejne lampy. Dobra. Tu można by wstawić jakieś ozdobniki, typu na przykład coś w tym rodzaju, nie? Nie mam już szyby? Nie za bardzo.
O, gdzie to mieliśmy ten piasek? Tu. Dobra. To się później wstawi. I tu lampka. Okej. No i tutaj będziemy ten domek zakończać. Taka szerokość może wystarczy. Okej. I tu będzie prosta ściana. U góry. A tu podłoga. Nie to. Okej. Dobra. Teraz tak, u góry to będą schody wyżej. Tu w tym miejscu. Żeby nad tymi lampami przejść. Żeby schody były w tym miejscu, trzeba je zrobić. Okej. Tak. I tu musi iść sufit wyżej. Tylko zrobimy chyba wyżej po prostu nad tym. Dobra, ale to później. Tu przełożymy siekierkę. Zawsze mam tak robię, że z tej strony chowam narzędzia sobie. Z tej strony miecz. Tu gdzieś w pobliżu żywność, pochodnie i tutaj te elementy, te kwadraty, te rzeczy, które potrzebuję. Dobra. Już śpię dzisiaj. Zaraz będę kończył ten odcinek.
Ok, tu zrobimy gdzieś jakąś ściankę. W tym miejscu może. W najbliższym czasie też zrobię wam poradniki, jak zrobić intro. Bo często pytacie mnie, czy zrobimy wam jakieś intro. Więc pokażę wam, jak zrobić darmowym sposobem intro i też profesjonalnym programem. Nie używając żadnych programów do nagrywania typu Gregion, czy Fraps, czy tam jakiś inny. Czy Bandicam. Bo do intra te rzeczy nie są potrzebne, akurat taki program nie jest potrzebny. Ok. Też można by wstawić ściankę w tym miejscu. Ok. I tu będzie szyba. Tu będzie korytarz. W sumie tam jedną można wyciąć tutaj. Ciach, ciach i ciach. Będzie na taką szerokość. Dobra. Ok. Tu też zrobimy coś takiego. To będą normalne okna. Bez udziwnień żadnych. Jedno okno. To będzie drugie.
Tu gdzieś będzie trzecie. Dobra, ja powoli będę kończył. Zbliża się już noc. Bo jednak to nie żadna przyjemność, jak się gra na siłę. Ja już jestem tak śpiący strasznie. Chciałem koniecznie nagrać jeden odcinek. Może nie powinienem tak robić, bo na siłę się nie nagrywa. Tylko wtedy, kiedy ma się ochotę. Ale pomyślałem, że dawno nie wrzucałem tutaj nic z Minecrafta, więc wrzucę tym razem. Okej. Jakiś tam ogólny zarys takiego dolnego piętra jest. Tu będzie hall, korytarz. Gdzieś tu trzeba kuchnię zrobić. No i tak to będzie wyglądało mniej więcej. Tam będzie balkon. Okej. Ja się z wami żegnam już. Do zobaczenia i do usłyszenia do następnego razu. Cześć!